Szanowni Państwo, Szanowna Rado, wznawiam obrady 58. sesji Rady Miejskiej. Proszę bardzo, Panie Burmistrzu.
Proszę Państwa, już wyjaśnię, nie wiem, tylko nie ma wszystkich tutaj z radnych, ale już wyjaśniam. Zawiodła komunikacja pomiędzy mną a działem księgowości, ponieważ tak, przygotowując w ogóle samo zamierzenie o przebudowie tej drogi Laskowskiego, Żabieniec i tak dalej, wnioskowaliśmy o kwotę 9,5 miliona złotych, 8 dofinansowania, milion półtora na tamten czas był przygotowywany jako kredyt zawierany w latach poprzednich. I ja żyłem cały czas w tym przekonaniu, że tak to będzie budżet zbilansowany. Natomiast tutaj dopiero dzisiaj po dłuższej dyskusji i po dokumentach źródłowych, i tutaj jeszcze przygotowywała to też pani skarbnik, z racji tego, że w budżecie wyszło, że mamy prawie pół miliona złotych nadwyżki dochodów bieżących, w związku z powyższym technicznie zostało to zmniejszone do zaciągnięcia kredytu tylko w postaci miliona złotych. Czyli te zadanie bilansuje się w ten sposób, że z 9,5 miliona złotych szacunkowych, oczywiście, żebyśmy też o tym wiedzieli, ponieważ to będzie dopiero po przetargu jasne. 8 milionów jest w ramach dotacji z Polskiego Ładu. Milion złotych zostało ukształtowane w roku 2025 jako kredyt i 500 tysięcy pozostałe jest ujętych, to już teraz pani w dochodach bieżących i w ten sposób się to bilansuje.
W dochodach bieżących.
Przyznam szczerze, że ja cały czas żyłem w przekonaniu przy pierwotnych założeniach, no jednak udało się to zmniejszyć zadłużenie, plan zaciągnięcia wyższego zobowiązania.
Dziękuję bardzo.
Tak więc akurat materiały dostarczone
W tej kwestii.
w tym zawiadomieniu są w tej kwestii prawidłowo przygotowane.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, rozumiem, że sprawa została wyjaśniona. Przechodzimy.
Może pytania jeszcze nie?
Wszyscy są?
Tak.
Co do dlaczego się zmieniło na dzisiejszy?
Przechodzimy do głosowania.
A już nie ma więcej pytań?
Może?
Przechodzimy do głosowania. Czy coś jeszcze?
Może jeszcze wyjaśnimy, dlaczego dzisiaj została zmieniona ta treść uchwały, którą Państwu przedstawiliśmy, ponieważ w zeszłym tygodniu wpłynęło zawiadomienie
Od wojewody kujawsko-pomorskiego o zwiększeniu nam dotacji przedszkolnej.
o...
Stąd wprowadzamy to sesję.
Dobrze.
Żebyśmy nie musieli zwoływać kolejnego posiedzenia.
Dziękuję bardzo.
A to o WPF-ie mówimy, tak? Zwiększenie w WPF-ie będzie, tak?
Nie tylko.
Rozumiem.
Przy okazji zaktualizował się WPF, ale mówimy tutaj o wydatkach bieżących w przedszkolach.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Wiemy, że byłaby konieczna sesja nadzwyczajna prawdopodobnie jeszcze, siłą rzeczy. Ale głosujemy nad przyjęciem uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na lata 2024, tak? Głosujemy, głosujemy. Udział w głosowaniu wzięło 14 radnych, za zagłosowało 14.
11.
11 za, przepraszam. 3 się wstrzymało. Oświadczam, iż uchwała została przyjęta przy 11 głosach głosujących. I dziękuję bardzo. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia budżetu miasta na rok 2024. Czy ktoś z Państwa chciałby coś w tej sprawie? Proszę bardzo, panie radny.
To też jest tutaj zmiana.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, mam takie pytanie w związku ze zmianą w dziale 801, paragraf 4750.
Tak?
Ile dzieci z Ukrainy do naszej szkoły uczęszcza?
Słychać jak mów.
Dwójka, pani dyrektor, tak?
Tak, do końca lutego były to dwie dziewczynki.
Dwójka.
W tej chwili od 1 marca została jedna dziewczynka w klasie siódmej.
A czy są jakieś dodatkowe zajęcia realizowane? Bo z tego co, znaczy wiem, tak słyszę, że ta dziewczynka jakby uczęszcza razem ze wszystkimi uczniami?
Tak, tak. Przeznaczone było do 1 lutego, do końca lutego przeznaczone było dla dwóch dziewczynek 6 godzin dodatkowych języka polskiego. Po odejściu jednej uczennicy arkusz organizacyjny został aneksowany do 2 godzin dla tej dziewczynki, która jest w klasie siódmej. Pozostały 2 godziny dodatkowego języka polskiego.
Rozumiem. Pytam dlatego, że w ubiegłym roku była kwota na to zadanie przeznaczona około 33 tysięcy, a w tym roku jest 51 tysięcy. Zostało to zwiększone i to mamy tylko na wynagrodzenia.
Zgodnie z rozporządzeniem godziny nauki języka polskiego zostały zwiększone. W ubiegłym roku były to tylko 2 godziny, a rozporządzenie stanowiło, że do 6 minimalna liczba godzin to 6 tygodniowo dla dzieci z Ukrainy.
Ale teraz pani dyrektor wspomniała, że też dwie od 1 lutego.
Ale proszę nie wszyscy naraz, proszę się nie nakręcać, spokojnie.
Tak.
Pan ma głos, także każdy się wypowie.
Czyli zostały zwiększone te godziny w stosunku do poprzedniego roku, czy...
Od 1 marca zostały 2 godziny języka polskiego dla tej dziewczynki, która pozostała. Do tej pory było 6 godzin Tego języka polskiego. I one zostawały sukcesywnie zwiększane w ubiegłym roku szkolnym. Najpierw były 2, później były 4 i później było 6, w zależności od tego, jak stanowiło rozporządzenie ministra edukacji narodowej. W tej chwili ze względu na to, że uczennica uczęszcza tak jak uczęszcza na te zajęcia dodatkowe, sama mówiła, żeby tą liczbę jej ograniczyć, została sama jedna, więc po co wydawać pieniądze, została zmniejszona liczba do 2 godzin od 1 marca.
Natomiast jeśli chodzi o kwestię samych pieniędzy, które są zabezpieczone na ten cel, to wojewoda odgórnie w ramach, nie wiem, jakichś tam swoich wskaźników przysyła do nas zawiadomienie o zwiększeniu danego paragrafu wydatkowego również i po stronie dochodów i jeżeli środki te nie są wykorzystane, no to z końcem roku czy z początkiem roku następnego środki zostają zwrócone zgodnie z zapisami. To są jako subwencja? Nie, to są środki z Funduszu Pomocy.
Dobrze, ja dziękuję.
Dziękuję. Pani radna, proszę uprzejmie.
To ja chciałabym w takim razie dopytać, jak już jesteśmy tutaj przy pomocy obywatelom Ukrainy, czemu nie sporządza się załącznika do budżetu dotyczącego funduszu właśnie pomocy? Bo jak kojarzę, to wcześniej...
Jest sporządzony załącznik. Jest w tym projekcie w tej chwili jest zrobiony załącznik.
W którym projekcie?
W tym obecnym.
To co dzisiaj dostaliśmy, tak?
A w tym co dzisiaj, bo w tych dokumentach, które dostaliśmy wcześniej, tego nie było.
Nie, nie było. Omyłkowo nie było tego załącznika.
Okej, to jeszcze sekundkę, to w takim razie się zażegnam z tym załącznikiem. No tak.
Załącznik 9.
Zerkając tutaj do załącznika dotyczącego wydatków, to ja tylko tutaj właśnie znajduję, jeżeli chodzi o pomoc obywatelom Ukrainy, znajduję tutaj tylko wynagrodzenia właśnie wypłacane nauczycielom w związku z pomocą obywatelom Ukrainy. Pamiętam, że w ubiegłym roku były jeszcze inne wydatki. W tym roku całą tę pomoc będziemy przeznaczać tylko na wypłatę wynagrodzenia nauczycielom i tak jak tutaj pani dyrektor wspomniała, to są 2 godziny tygodniowo dla jednego nauczyciela, a żadnej innej pomocy nie będziemy udzielać obywatelom Ukrainy.
Cały czas jeszcze w ramach pomocy dla dzieci Ukrainy organizowane są zajęcia świetlicowe, zajęcia dodatkowe z pomocy psychologiczno-pedagogicznej. O tym, co mówiłam, te 6 godzin wynika z rozporządzenia. Oprócz tego wydatkowane są pieniądze na pomoc psychologiczno-pedagogiczną, o które wnioskuje wychowawca. I to nie jest ujęte jako tako w rozporządzeniu. To ja wnioskuję jako dyrektor do organu prowadzącego o to, aby te dodatkowe godziny przydzielić. I tutaj na rozwój zainteresowań było dla dziewczynek przyznane zajęcia plastyczne, zajęcia świetlicowe i dlatego były te pieniądze wydatkowane na innych nauczycieli, które te zajęcia z tymi dziewczynkami prowadziły.
Ale żadnych innych nie, bo ja tutaj dopytuję pani skarbnik, czy jakieś inne działania są prowadzone, nie tylko te, które organizuje szkoła, ale inne działania. Czy w jakiś inny sposób jeszcze pomagamy tym obywatelom Ukrainy? Czy tylko i wyłącznie poprzez to, że mają zorganizowane w szkole dodatkowe zajęcia?
To zajęcia.
Tylko zajęcia. A jeżeli chodzi o zakup na przykład podręczników darmowych, no to też sobie kojarzę, że w ubiegłym roku w budżecie taki paragraf był, a w tym roku nie widzę.
Tak, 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 tak.
Stąd też właśnie mnie zastanawia, czy tylko i wyłącznie my wynagradzamy nauczycieli, a nic poza tym nie ma.
Ale dzieci pracują na tych podręcznikach, które już otrzymały w tej chwili. I to się zamknęło w tamtym budżecie.
A w tym budżecie nie będziemy planować zakupu podręczników na przyszły rok, tak? No bo budżet jest...
No ale to przyjdzie czas na nowy rok szkolny i planowanie budżetu.
Pani skarbnik, ale czy my planujemy budżet na cały rok, czy będziemy planować sobie w czerwcu to, co będziemy robić w lipcu?
No jeżeli będą dzieci,
No jest roczność, tak, planowania budżetu.
no dobrze, ale w tej chwili mamy dzieci. Jeżeli będą te dzieci dalej, będziemy planować, tak?
To zapytam, czy w ubiegłym roku też tak praktykowaliśmy, że planowaliśmy dopiero w miesiącu lipcu, że będziemy dzieci ukraińskie wyposażać w podręczniki, bo też istniało takie ryzyko, że dzieci się wyprowadzą.
Nie pamiętam, jak było w zeszłym roku planowane, ale na pewno jeżeli dzieci będą i przyjdzie dotacja podręcznikowa, bo to jest z dotacji, to będzie zaplanowane.
Czyli dodatkowa dotacja, nie przewidujemy żadnej innej pomocy, tylko tę, która jest świadczona w szkole dla dzieci ukraińskich, tak?
Tak.
Okej, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, czy są jeszcze jakieś pytania? Nie ma.
Tak, ja jeszcze w kwestii realizacji budżetu mam pytanie, bo to było ten temat akurat dotyczył tego tematu, który tutaj radny Wiśniewski wywołał.
Proszę bardzo.
Ja natomiast chciałabym dopytać, czy organem zobowiązanym do wykonywania budżetu miasta jest burmistrz miasta? No i odpowiedź brzmi tak. A powiem czemu pytam. Otóż może dodatkowe pytanie zadam. Jaki wpływ na realizację budżetu ma Komitet Wyborczy Wyborców, <clears throat> z którego to obecny pan burmistrz ubiega się o reelekcję? Bo, szanowni państwo, na fanpage'u komitetu czytamy: obecnie już realizujemy dofinansowane działania, remonty dachów, elewacji, docieplenia itd. Przygotowujemy dokumentacje przetargowe na kolejne remonty budynków. W następnym poście czytamy: rozpoczęliśmy wymianę oświetlenia ulicznego na LEDowe, zakupiliśmy 100 sztuk opraw LEDowych. No i naprawdę nie wiem jak to skomentować.
Może pan burmistrz pani wytłumaczy, to skrócimy.
Chyba że mamy 200 opraw, bo pan burmistrz w informacji
Proszę bardzo, panie burmistrzu, ma pan głos.
To już Państwa informuję.
międzysesyjnej też kilka mówi o 100.
Już Państwa informuję. No, wiem, że mamy taki okres akurat, a nie inny. No cóż, jakkolwiek by nie było, ubiegam się o reelekcję, tak? I w ramach tych działań Podchodzę do tematu w ten sposób, że i tak będzie zachowana ciągłość władzy. Nieważne, czy to będę ja wybrany na to stanowisko, czy będzie pani.
Oczywiście.
Tak? Natomiast nie mogę powiedzieć i nie mogę odciąć, żeby w tej chwili nastąpił paraliż gminy i nie realizować tych działań, tylko czekać, co się stanie 8 kwietnia. W związku z powyższym jestem burmistrzem, wszyscy mnie z tego miasteczka, wszyscy mnie z tym faktem kojarzą, również jako kandydat dalej na kandydat komitetu na to stanowisko, będę dalej starał się realizować to, co realizuję. Jest to taka polityka przyjęta i uważam, że to jest zgodnie z prawdą.
Ja to jak najbardziej rozumiem, panie burmistrzu. Ja tu nie poddaję pod wątpliwość tego, co pan przed chwilą powiedział, bo to na panu jako na burmistrzu miasta spoczywa obowiązek realizacji budżetu.
No.
Natomiast ja pytam o inną kwestię, bo z tych wypowiedzi na Facebooku to dowiadujemy się, że to nie burmistrz miasta Nieszawa, bo ja panu przeczytam wprost, tylko Komitet Wyborczy Wyborców, a chcę państwu zwrócić uwagę na to, że Komitet Wyborczy Wyborców to jest mniej więcej no, minimum 5 osób, tak? I pomijając już to, czy w tym komitecie jest pan burmistrz, czy pana burmistrza nie ma, to nie Komitet Wyborczy Wyborców realizuje budżet miasta, tylko pan burmistrz, tak?
Ale proszę panią, nie możemy Facebooka wnosić w obrady sesji. To proszę panią, co piszą ludzie na Facebookach, to się w głowie przewraca, tylko że nie można tego wnosić w obrady sesji.
Ale Komitet Wyborczy, panie przewodniczący,
Ja panią radną bardzo przepraszam. No chwileczkę, Facebooka zaraz zaczniemy jeszcze jakie inne media.
ale panie przewodniczący, Komitet Wyborczy Wyborców, pisząc takie informacje, wprowadza mieszkańców w błąd, tak?
No nie, bo ponieważ my swój program przedstawiliśmy Państwu i swoimi działaniami staramy się to uwiarygodnić, nasze podejścia, ponieważ w większości kandydatów do przyszłej rady również są obecni tutaj radni, więc to też stanowi jakiś gwarant realizacji tego programu wyborczego.
Tak.
Jeżeli wyborca jednak stwierdzi, że czas na jakąś inną alternatywę, na inne rozwiązanie, no to wtedy będzie nowo wybrany burmistrz czy nowo wybrana rada będzie dopiero kreowała swoją politykę.
Panie burmistrzu, ja nie do tego
Ja
Ale proszę
pytam.
tutaj tylko uważam, że jest to ani nie miejsce, ani czas, żeby dzisiaj rozstrzygać, bo za chwilę wejdziemy w omawianie programów wyborczych
państwa, muszę...
Nie,
wzajemnych.
Ale proszę nie polemizować.
absolutnie, tylko ja pytam.
Było pytanie, jest odpowiedź. Ja mam tylko jedno jeszcze w tym temacie. Czy merytorycznie to ma jakiś zarzut w tym sensie do budżetu?
Chyba ja nie będę mówiła. Do budżetu nie, proszę pana, tylko do realizacji budżetu.
No to jeżeli nie ma, zamykam tą dyskusję.
Do realizacji.
Koniec, proszę panią, zamykam tą dyskusję.
To mam jeszcze uwagę do budżetu.
Proszę bardzo, jeżeli ma Pani uwagę do budżetu, merytorycznie proszę bardzo.
Mogę? Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Chciałabym jeszcze dopytać o kwestie już takie czysto techniczne. Czy my podejmujemy dzisiaj uchwałę 18 marca w sprawie uchwalenia budżetu miasta Nieszawa, czy w sprawie zmian?
W sprawie zmian.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo,
A gdzie jest ten zapis?
ja mam w punkcie drugim, który już w porządku obrad był odczytany, podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia budżetu miasta. Więc słyszę tutaj zgodności.
Budżet miasta do 31 stycznia musi być uchwalony przez Radę. Później robi analizę.
Nie.
Proszę bardzo, może Pani spróbuje.
Nie, tutaj powinno być w projekcie uchwały uchwała w sprawie zmiany budżetu miasta Nieszawa na 2024 rok.
I jeszcze dalej w treści bym prosiła też, żeby wskazać, z jakiej kwoty do jakiej, na jaką kwotę się zmienia.
Czy jest Pani w stanie to w tej chwili przygotować? Proszę bardzo. 5 minut przerwy. Niestety sytuacja.
To na 10 minut, czy na pół godziny?
No, nie mamy innego wyjścia, tak?